Halo, Wygrywando? Dzień dobry, ja chciałam się zarejestrować do Wygrywando. A dzień dobry. Ale nie, pani nie musi się w ogóle rejestrować tak przez telefon. Wystarczy wejść na wygrywando.pl i tam się pani zarejestruje. A, nie muszę dzwonić. A co w ogóle jest do wygrania? No do wygrania za darmo będą tak, suszarka,
Zestaw kluczy NeoTools,
bluza z naszym plecakiem i słuchawki. A kiedy jest w ogóle teraz ten live? No live'a mamy jutro o godzinie 19. Tak, na naszym kanale na YouTubie. Ale wie pani, będą jeszcze dodatkowe nagrody. Ma pani naszą kartę? Tak, oczywiście, że ja mam kartę farciarza. Tak, tak, oczywiście. Ma pani naszą kartę, no to rewelacyjnie, bo jak ma pani naszą kartę, to będziemy losowali airfryera.
O, no to wspaniale.
No i oczywiście warto nas oglądać na live'ie, na żywo być z nami, bo do wygrania będzie też kamerka za oglądanie.
Ja zawsze oglądam live Wygrywando.
No to do zobaczenia.
Dobrze, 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 to ja kończę, bo ja muszę się zarejestrować. Na razie.